Dandasana, pozycja kija, pałki, siad prosty. Usiądź pośladkami na kocach bądź na klocku na takiej wysokości, żeby można było wyprostować plecy, ustawić miednicę prostopadle do podłogi. Wyciągnij mięśnie pośladków i naciskając piętami na podłogę, prostując nogi, używając rąk, wyciągnij mostek do góry, wydłużając boki tułowia. Nogi wyprostowane, pięty dociśnięte do podłogi, palce stóp skierowane do sufitu. Mostek uniesiony do góry, barki ściągnięte w dół, łokcie zgięte. Opuszki palców dłoni oparte albo na podłodze, albo na kocu. Palce stóp skierowane dokładnie do sufitu. Swobodny oddech, rozluźniona twarz. Usiądź tak, żeby plecy były kompletnie wyprostowane. Zupełnie wyprostowane nogi. Oddychaj swobodnie. Efekty regularnego wykonywania pozycji to rozciągnięcie tyłów nóg, wzmocnienie mięśni okolicy pasa i umiejętność wyprostowania kręgosłupa. Ważne, żeby usiąść odpowiednio wyżej, tak żeby plecy były wyprostowane.